Żyfe toj, żyfe, tam na Bałkana, Potynał w krwi leży i pyszka, Junak zdył boka na gerdi Junak wy w młados i siła myszka. Na jedna strana zachwylił puszka, Na druga sablia nadwestroszena, Oczytem temnejat, gława seliuszka, Usta proklinat cała Selena. Leży junakat, a na nebeto Slance to stiano, sirdito pecze, że pę, p, w poleto i krywta oszcze posilno tecze. że twa pejte te rubini tez też pesni, grej ci słońce w tas robska ziemia, zaginę i to junak, no mleknie serce, toż kój to padne w w za swoboda, toj nie umiera, nego żałuję, ziemia i z przyroda i pewcy pesni za niego pejat. Denem mu sianka i wyłk mu krotko ranata bliży. Nad niego sokoł, junaszka ptica i tia se za brat, za junak grizi. Wieczór zapadnie, miesiąc zaświeci, gwiazdy wylegną na strop niebieski. Lasy za szumią, wicher nadleci, to Bałkan śpiewa powstańcze pieśni. I samo divi w biała premena Cudni, prekrasni, pesen poemnat na gazjat trewa zelena I przy dojdat ta sednat. z biłki rana ta wyrdzi Drugiego prysnę z woda tret'ego Tretya w usta cełny byrdzi i to ja jak miła zasmela. mi sestro de Dej moja wiarna druzina. mi, bok mizemi dożata, A z iskam sestro tu, de zaginą. Spojrzą po sobie i w dłonie plasną. A potem z pieśnią polecą w gwiazdy. Śpiewając, lecą do Zorzy Jasnej. W niebie szukają ducha Karadży. Nosim na wecze i na bałkana, junakyt leży, krywta mu tecze, wyłkyt mu bliże lutata rana, i słońce to pak peczeli pecze. Skupi bułgarski priateli, posłuchaj nacjonalny ja praznik na wasza ta strana, 3 mart, bych iskał di meto na to na Republika Polsza, to i o to na moja ta Aldona i dysteria mi Maria, Da wyporzełaja, mnogo uspechy i błago połączy. Cześć, Cześć, Cześć praznik.